Witam na moim kanale i będzie opening paczki z roślinami, a szczegółowo z liściami. Zapraszam do oglądania. Już po otwarciu, no i może zacznijmy od takich zimowych i właśnie zastanawiałem się, czy jesienne kupić, czy zimowe, ale pomyślałem sobie, że z racji tego, że jest zima, to no i od czasu do czasu śnieg pada u nas, to niech będą białe. Tutaj 8 sztuk i tu też 8 sztuk. No i właśnie kupiłem te takie właśnie podstawowe, takie najważniejsze właśnie zielone. Te są ciemne, te są bardziej no właśnie jasne. No i tutaj 8 sztuk, a tu akurat 6, bo już mam jeszcze w kolekcji o z 2. Podsumując opening, no fajnie, że kupiłem liście, bo no, lubię budować drzewa, a na razie nie miałem okazji, bo miałem bardzo mało, w ogóle prawie nic nie miałem. No. I może jakieś zimowe pakiety na pewno będą. Do zobaczenia.